Serdecznie witam, zwłaszcza tych, którzy są zainteresowani starą maturą. Dzisiaj przedstawię swoje przewidywania na maj. Oczywiście, że nie jestem wróżką, nie mam nic wspólnego z wróżbitą Maciejem. Lubię kalkulować, lubię analizować, lubię zaufać intuicji i zajrzeć w głąb swojej podświadomości. Czasami mi się udaje, ale proszę, miejcie do tego ogromny dystans. Zacznę od tego, że od jakiegoś czasu nęka mnie myśl o tym, iż w maju w tym roku pojawi się Kordian Juliusza Słowackiego. Nie pytajcie dlaczego, pewnie głównie z tego powodu, że go dawno nie było, ale tak poza tym po prostu mam preczucie. W ogóle jakoś chodzi mi po głowie myśl o romantyzmie, zatem nie zaniedbajcie na wszelki wypadek również pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Zróbmy pewien przeskok do Młodej Polski i skupmy uwagę na Chłopak Władysława Reymonta. Też ich dawno nie było, warto się przyjrzeć temu utworowi. No i to, co najważniejsze, jak sądzę, literatura wojny i okupacji, bądź też współczesna, tu trudno określić ramy czasowe, także po prostu wymienię pewne tytuły i imiona, nazwiska autorów. Hanna Krall, Zdążyć przed Panem Bogiem, Tadeusz Borowski, opowiadania, zwłaszcza u nas w Auschwitzu i proszę Państwa do gazu. Poza tym Gustaw Herling-Grudziński, Inny świat. No i Albert Camus, Dżuma, też utwór przecież o wojnie, choć paraboliczny. Tyle ogólnie o lekturach, a jeszcze myślę, że warto przyjrzeć się niektórym konkretnym wierszom, bo podejrzewam, że w tym roku pojawi się również liryka. Cofnijmy się znowu do romantyzmu. Hymn oraz Testament mój to dwa utwory Juliusza Słowackiego, którym warto się przyjrzeć. I zróbmy znowu przeskok do literatury wojny i okupacji. Sądzę, że warto zgłębić twórczość Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Tadeusza Różewicza. Tyle moich przewidywań. Sądzę, że macie do tego dystans, bo ja ogromny, ale skoro tego oczekujecie, no to nagrałam taki filmik. Dziękuję za wszystkie lajki, zapraszam na następne filmy. Do zobaczenia.